Widzowie, ja jestem Amelka, a to jest mój brat Witold, ale wszyscy mówią na niego Vito. Przywitaj się, Vito.
Hello!
No i my dzisiaj dla Was prezentujemy drugą część właśnie z naszej serii.
Oj, czekaj, czekaj, jeszcze chciałbym się raz jednak przywitać. Cześć, jestem Witold.
Vito? Przecież ty jesteś Vito.
Skrót, Vito.
Cs, jak robot jakiś, spoko. Dobra.
Czekaj, czekaj, bo ja nie wiem, jak mamy się przedstawić, żeby to wyszło super. Kurczę, ja tak jeszcze nie umiem nagrywać, widzowie, słuchajcie, naprawdę nie umiem nagrywać. A może mi dobrze idzie?
Dobrze ci idzie.
A ty, siostra, w ogóle jak ty wyglądasz? Brzuch na wierzchu, nogi, taka mała jesteś, a jak ty chodzisz ubrana, to nie jest modne.
Ej.
Ty bawisz się w jakiegoś czerwonego, różowo-czarnego kopciuszka, czerwonego kapturka.
<laughs> Dobra, słuchaj, bo rodzice nam kupili nowy dom i ostatnio na tym momencie, na którym skończyliśmy filmik, który nietypowy, ale trudno, no to właśnie ja się chowałam.
A my tak lubimy nietypowo.
Tak. I to jest nasz nowy dom, widzowie. Ten dom, tak, ten dom, ten dom.
OMG. Jaki on jest megaśny.
Dobra, najpierw do ogrodu.
Czekaj na mnie.
Ej, czekaj, bo ci muszę dać współlokatora.
O. Ja cię.
Ej, dobra, widzowie, więc tak, tu mamy ogródek i jacuzzi, to zwykle jest jacuzzi.
Ej.
<gasps> O, Vito! Patrz!
Co to?
Za mną! O Jezus, zbagowałam się. Ej, czekaj, zeskocz. Bo ja chciałam... Ej, tu się baguje. Tu się człowiek baguje.
Ej, ja wyszłem.
Jak?
No ja jestem u góry już.
Ja.
Normalnie ci mówię.
Ej, Vito, czekaj na mnie. Ej, dobra, idziemy innym wyjściem, bo ja nie dam rady tędy przyjść.
No to prowadź.
<clears throat> W końcu, to już poza kamerami było, widzowie, ale w końcu to ja, Vito, ubłagałam rodziców, żeby ten dom nam kupili. Właśnie ten dom. Tam ptaki na polu śpiewają, więc po prostu... No właśnie i zamykam drzwi. O.
Ej, kominki to moja specjalność.
Patrz! Patrz jaki salon! Tak.
Jakiś mały.
Napiszcie, widzowie, w komentarzach kominek. Właśnie teraz wam się na ekranie wyświetla, jak macie napisać. I instrukcja, jak to zrobić. No i teraz tak. Tu jest kuchnia, patrz jaka krzywa kuchnia.
Uuu, ty.
A tu jest kibelek. Ja go nigdy wcześniej nie widziałam. No w sumie kiedy miałam widzieć?
My pierwszy raz oglądamy ten dom.
Mhm.
Ej, ale jest krzywo.
Wow! Sypialnia! To?
Dobrze. Sypialnia też jest krzywo?
Ty, to jest to? Mhm. A to?
Właśnie tutaj się wychodziło tymi.
Tak, właśnie widzę. A patrzcie, tam jest taki sekretny nasz domek. Widzę, w sensie mój, bo nie wiem jak to.
Tak. To jest nasz domek.
Bombardują się tam. Wow.
Ty, jesteśmy już całkiem wysoko.
No, ja się trochę boję wysokości. No i tu jest taki pokój, a tutaj jest chyba najlepszy. Dobra, ja zaklepuję ten.
Który?
Ten tu. Ten. Właśnie ten. Zaklepany. Najwyżej mam. <laughs>
Polizane, zaklepane.
I nie mam jak wyjść. Dobra, widzowie, teraz mogę sobie wyjść. O, dobra. Patrzcie! <gasps> Vito! Szybko! Vito! Jezu, widzowie. Co on robi? On sika czy się myje? Ale jaja, widzowie. Nieładnie tak! To moja łazienka, nieładnie tak się myć.
Aaaa! Co mnie straszysz?
Ej! To moja łazienka, wyłaź. No chodź. No i tak, zamykamy teraz drzwi i patrz, Vito, patrz, Vito, patrz. Wow, wow. Ale mega dobra, ja lecę szybko do Vito, widzowie. Bo on nie wie jeszcze. On jeszcze nie wie. Czekaj tam na mnie, na górze, Vito. Dobra? Hal.
No.
Dobra, widzowie, lecę, lecę, lecę.
Co mam tu czekać długo jeszcze?
No długo.
Co to jest?
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Nie, zostań tam, zostań, bo ja to pierwsza odkryłam. Bo ja zjechałam z tego czegoś. W sensie nie zjeżdżaj. Jeszcze. Jeszcze nie zjeżdżaj.
Wow, tu mógłbym wpaść w przepaść.
Gdzie?
Z drugiej strony tego balkonu.
Gdzie?
O tu.
Uuu.
Pokaż. O.
Boże. Dobra, chodź. Patrz na to. To jest normalnie zjeżdżalnia. To jest zjeżdżalnia, patrz to. Jedź pierwszy, bo ja już wcześniej jechałam.
Boję się. O, poturbowany jestem.
Tam na dole jest Vito, a teraz ja.
Ale mamy super domek.
Ła! To jest najlepszy domek ever.
Ej, skąd rodzice wiedzieli, żeby taki dom kupić?
Nie wiem. Nie wiem, Vito. Ej, tam była jakaś czarna postać, przysięgam.
O, o.
Ej, tam, ej, ktoś wlazł do naszego domu.
Nie gadaj. Mam nadzieję, że to nie duchy znowu.
Nie.
Idzie tu. Nie mogę wejść teraz.
Czy, no wiem. Jak ją zbanować?
Żądanie, coś chce, żebym ją wziął na ręce.
Patrz, pieniądze mi rzuca. Ej, poczekaj, szybko.
Zbanowana.
Szybko, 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 odblokuj.
Właś, no właś.
No to się przesuń, bo nie mogę wejść, no.
No właś, szybko!
Nie piszcz.
Będę. Bo to mój dom i mam prawo.
Nieprawda, nie tylko twój dom, ale też i mój.
No ale mój też. Dobra, widzę. Ja się przebieram.
Już wszystko?
Co wszystko?
Zobaczyliśmy?
Mhm. Ja się teraz, widzowie, przebieram. Bo ja mam takie super ciuchy w szafie, że widzowie, wy nawet nie wiecie, patrzcie na to. To jest to, widzicie? O tu, tu, tu. Czekajcie, o weźmy sobie na przykład to. To jest to, to z gwiazdką. Dobra. O, to też jest fajne.
Patrz, jakie ja mam fajne skrzydła.
Fajne, no. A może to? Albo to. To też jest spoko. <gasps> Widzowie! Czy wy widzieliście to, co ja? O mój Boże.
Co masz?
Bluzkę z kotem. Zaraz. Nie no, nie mogę oddychać.
Uuu, jaki ładny, kolorowy. To jest jak z wojowników.
Tak, tak, tak. Czekajcie, widzowie, bo szukam spodni. Jakichś dobrych.
Spodnie z paralotni. <laughs>
Bo to.
Patrz, jaką mam fajną koszulkę.
No spoko. Na, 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 na.
Na, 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 na.
O to? O, widzowie, widzicie? Gdzieś z tym drzewem.
Skąd masz takie?
Ja sobie kupiłam taki pakiet za Robuxy i mogę takie rzeczy mieć.
Ja też takie chcę.
O, patrzcie, widzowie, mam pakiet, mam normalnie pudełko z ciasteczkami. <gasps> Ja całe życie chciałam mieć to. Zawsze. Ale to zawsze chciałam mieć ten plecak i w końcu go mam. <coughs> Dobra, teraz lecę. Coś zjeść. Jemy coś, widzowie. A potem spogram na tablecie. Vito!
Co?
Co będziesz teraz robić?
Tańczył.
Serio? Ja będę siedziała na tablecie.
Minęłaś mnie?
Tak.
Ale jesteś szybka jak błyskawica. Pokaż widzom, jak super tańczę. Pokazuj. Odłóż ten tablet, zobacz, jak pięknie tańczę.
Aha, no spoko, spoko.
Nie patrzysz na mnie w ogóle.
A pokaż, co tam masz.
Kanapkę.
A tablet?
Nie powiem.
A, coś ukrywasz.
Nie ukrywam, gram sobie w grę. Brookhaven TV. Zwierzątka była świnka. O, dobra, Family Life. No co chcesz?
No wołałem cię.
<laughs>
Co tam? Zwróciłam uwagę.
Ale o co ci chodzi?
Co robisz?
Dziwny jesteś.
Tablet? Nie można tak tracić prądu i oglądasz tablet i telewizor.
Ale
Proszę jedną rzecz wyłączyć natychmiast.
to ty oglądaj telewizor.
Nie. Ja teraz nie mam ochoty oglądać telewizora.
No to se idź. Wyłącz sam ten telewizor, jak taki jesteś cwany.
Wróć!
Nie.
Wróć!
Nie.
Mama więcej nie kupi ci tego. Ej, co się dzieje z tym domkiem?
Nie wiem.
Czy tobie też skacze cały... Przestało.
Już nie.
Ale się przestraszyłem.
Ej, Vito!
Co?
Słuchaj. Gramy w Berka, gonisz! Nie!
Nie tak szybko. Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Nie mogę wyjść.
Bo zamkłam chałupę.
To nie zamykaj.
No dobra, niech ci będzie. Hej, bu, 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 bu.
Kurde, nie zdążę wyjść. Ona gdzieś poszła sobie.
Widzę cię! Jestem na samym dole. Boże, widzowie. <coughs> On goni. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nie ma tak. Podglądasz.
Natychmiast. Kto to?
To ty, nie kłam.
Nie ja.
To ty. Kłamiesz, kłamca.
Szybko, do nogi.
Ten na pewno, ty jesteś do nogi, ty. Dziwny jakiś jest.
Ty jesteś młodsza siostra.
No to co z tego?
Gdzie ty jesteś?
Nie powiem.
Chcę, żebyś powiedziała, gdzie ty jesteś. O, znalazłem superancką kryjówkę.
Mam cię, złapana.
Dobra, to teraz ja ciebie go...
Złapany.
Dobra, to teraz gramy w chowanego. Uwaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Szukam!
Widzowie, ona mnie nigdy nie znajdzie.
<clears throat> Ale nie ma zmieniania kryjówek.
Dobrze. O, ja tu się miałem pierwsze schować. Ale nie trafiłem do tej przymierzalni i poszłam gdzie indziej. Bo się zgubiłem. Uff. Uff! Upiekło się mi!
Pewnie polas nada. Ty widzowie. Patrzcie, jaka ja jestem cwaniara. Mogę się tak patrzeć. Dobra, widzowie, lecimy tu.
Szukaj.
A nie ma jak ty... A ty się sobie zjeżdżalni pewnie. Ej, widzowie, nic nie gada. Pewnie gdzieś tutaj jest.
Szukaj.
Jaką ty...
Już się pogubiła.
Nie pogubiłam. Wcale! Ej, ale wiesz, że nie można się w tym drugim domku chować.
Wiem.
Mam nadzieję.
Jakbym miał tam iść.
Ej, widzowie, ja nie wiem, gdzie się ten Vito schował. Ty, widzowie, mam pomysła. Zrobimy coś takiego, patrzcie. Aha. Ja jestem tu, to teraz chodźmy tutaj. Aha. Dobra, tu jestem. Widzicie mnie, widzowie? Tu jestem. Widzimy cię. Dobra. To zróbmy sobie, zobaczmy tutaj. Kurde, gdzie on jest? Kurde. Może tu? Nie ma go nigdzie, widzowie. Widzowie, ej, on się faktycznie skitrał. Tak. Nie wiem. Nie wiem, widzowie, nie wiem.
Kurczę. W ogóle widzowie, ja tu przy okazji się patrzę. Obserwuję sobie, gdzie by tu się skitrać.
Mała podpowiedź, chcesz?
Następnym razem. Chcę!
Wyjdź na ten balkon, gdzie jest zjeżdżalnia, ale nie zjeżdżaj tą stroną.
Co? I widzowie. O nie, spadłam! Widzowie. Vito poddaje się.
Zobacz, tu jestem.
Nie wiem, ale gdzie... Co? Jaka dziewczyna tutaj jest?
Cium. Cium. O, o.
Gdzie ty, Vito, jesteś?
Tu. Tu z tyłu. Z tyłu domku. Tu.
Nie mogę wskoczyć, widzowie. Dobra, widzowie, teraz ja idę się chować.
Idziesz?
Mhm.
O, hello, pokaż mnie.
Tu, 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 tu.
To ja. Dobra, idź się chowaj.
Okej, widzowie, ja chyba już wiem, gdzie by się tu skitrać. Tylko że nie wiem. Tylko że z drugiej strony, niby wiem, gdzie się skitrać, ale z drugiej strony nie wiem gdzie. Więc kurczę. I gdzie by tu się, widzowie... Ty, a ja może tu. Dobra, widzowie, ja się kitram tutaj. I... Uwaga, licz do 20!
Już?
No przecież miałeś liczyć do 20.
Dobra.
Nie, czekaj, jeszcze raz, bo musisz liczyć do 20, bo to jest trochę nie fair, a ja jestem sprawiedliwa.
Dobra. To raz.
Nie, bo ja muszę wyjść z domu. Najpierw. Bo ja już wiem, gdzie się skitrać. Schować. Dobra, uwaga, 3, 2, 1, licz.
Raz.
No ale głośno.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, szukam!
I widzowie, kitramy się tu. Dobra, widzowie, to jest taki dobry myk. O. Gdzież on polazł? <laughs> Dobra, widzę go.
Ale cisza, nie wąska.
Pojedziemy do Śląska.
<laughs>
Ty mnie widzisz?
Nie powiem. Ale ja mam taką moc, że ja mogę sobie patrzeć na kamerach.
A, to jak jestem ubrany?
Masz miśka i jesteś ubrany w strój piłkarza.
Kurde, zapakowałem się. A, chyba koszykarza.
W piłkarza.
Koszykarz jest!
Jeden pies, ja się nie znam na sportach.
Nie wolno zmieniać kryjówek.
Nie zmieniam. Py. Py.
Ja tylko informuję. To już byłem.
Ty widzowie, to jest lepsza kamera.
To już byłem.
O Jezu, tutaj widzowie. <coughs> Dobra, patrzymy sobie tu. Nie, tu nie ma. Tu go nie widać. Tutaj. Tu będzie go widać na 100%. Okej, on idzie tu. <coughs> Jesteś obserwowany.
Ty też.
No na pewno. <laughs>
Na pewno jesteś w łazience.
No na pewno. Na 100%.
Zaraz cię znajdę.
Okej, widzowie, lecimy dalej.
Gdzie lecimy dalej? Nie możesz...
Obserwować cię na kamerach. Ty, nie widzę go. Widzowie. O, dobra, widzę. <coughs> Dobra. I tędy go nie widać. Widzowie.
Za dużo gadasz. Nie dasz się skupić człowiekowi.
No i...
Nie ma czegoś takiego, no i...
No i... Patrz.
To tylko kopoki tak mówią.
Nie ma czegoś takiego jak no i. O, właśnie czegoś takiego. Nie patrz na czat!
No patrz.
Ale jest coś takiego jak no i. No i. Widzicie, widzowie? W ogóle ja mam premium takie tutaj. O, widzicie tu? Mi pisze premium Amelka z Roblox. Amelka S Roblox.
Kurde, nie mogę jej znaleźć.
<laughs> Ja się dobrze skitrałam. A tak w ogóle to pozdrawiam moją koleżankę Olę.
O tak, tak, ja też pozdrawiam Olusie.
Tupi, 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 tu, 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 tu.
Dobra, jakaś podpowiedź?
Nie wiem.
Ale ja też ci w pewnym momencie dałem.
Jestem w... O, odczytaj.
Jestem w jakimś co? Pokoju?
No.
O Jezus. Przecież już byłem wszędzie.
Ale w pokoju, nie w żadnych kiblach, łazienkach, tarasach, kuchniach, salonach, tylko w pokoju. A to jest bardzo duża podpowiedź, Vito.
No.
Hej, bu, bum, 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 bum. No znajduj mnie szybko. Szybciej mnie znajduj.
Tak, już musi się odcinek kończyć, bo nowa.
Tak, bo już są 23 albo 4 minuty.
Nowa seria, nowa seria.
Tak, ale nie martwcie się, widzowie, rodzina Smarów i Natalka śledzi mnie przez 24 godziny nadal są.
Aktualne.
Tak.
My się znamy z nimi tak w ogóle.
No tak.
Tu jest jakiś...
Ja jestem przyjaciółką Natalki, a Natalka jest moją przyjaciółką, a Vito jest przyjacielem Stelli, a Stella jest przyjaciółką Vito.
Co jesteś tak cicho?
Kapujecie?
Jesteś tu?
A skąd mam to wiedzieć? <laughs>
O Boże, wpadłam. O nie, nie mogę wyjść. O, wyszłam, Fox. Hello. Widzę cię.
Gdzie? Gdzie jestem?
Tak mi się wydaje, że jesteś w tamtym pokoju, ale nie wiem gdzie.
<coughs> Tamtym, czyli jakim?
No w tym, co byłem już. Nie, ty nie masz się gdzie być.
Mam. Ja serio mam się gdzie schować. Ej, widzowie, Vito teraz robi z siebie takiego głupka.
Dlaczego?
<laughs> No bo jak możesz mnie nie widzieć?
Ty tu jesteś?
Czy tyle pokojów... Nie! Tyle pokojów już przeszłeś? A...
Wrócę tam.
Może to ten pokój? Bardzo możliwe. Poszukaj porządnie. <clears throat>
Nie ma tu.
Szukaj, szukaj.
To nie ten.
<clears throat>
Lub kupę porządnie.
To, co ty gadasz za głupoty?
Hej, tupi, tupi, tupu. Ja wam widzowie potem coś powiem.
Powiedz im teraz.
Nie.
Zasługują na to.
Zasługują, ale ty nie zasługujesz.
Ej, dobra, ale dobra, już wszystkie pokoje przeszłem i cię nie zobaczyłem.
Jezus, jak ty szukasz, chłopie.
Ty jesteś w tym pierwszym, bo tam dziwnie zamilkłaś. Ej, co jest? Nie, się zbagowałem.
Dubi, dubi, dubu. Let's go.
Który to był ten pokój?
Dubi, dubi, dubu.
Nie.
Hej, hej, dubi, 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 dubi.
Jep. Jep. Tu jesteś gdzieś. Dobra, poddaję się, wychodź.
Uwaga, patrz, Vito teraz patrzy na mój ekran. Tadadam, tadam! Vito zrobił z takiego z siebie głupka, sprawdzał wszystkie pokoje, właśnie we wszystkich pokojach za tą szafką, a w tym nie sprawdził.
Byłem, gdzie? Pokaż.
No patrz. Widzisz, jak ty jesteś tutaj? Nie, gdzie ty polazłeś?
Już do następnego pokoju.
No to patrz. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, w kuchni jestem? Co ja tu robię?
<clears throat> No to weź, chodź tu, widzisz?
No.
No to ja nie byłam w tym pokoju, tylko ja byłam, patrz, tu w pokoju, tu, za tą szafką.
No. Ej, ale tu byłem. Wchodziłem tu.
Nie wchodziłeś tutaj.
Naprawdę wchodziłem.
Nie wchodziłeś.
Za każdą szafką patrzyłem.
Ale ja jakoś ciebie nie widziałam.
A będzie na filmiku pewnie.
Zobaczymy, kto wygrał.
No dobra.
A na razie widzowie się z wami żegnamy. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie.
A ja mogę coś powiedzieć?
Wpadajcie na moją społeczność i na Ami z zającami i subskrybujcie Ami z zającami, bo już mało do 2200 albo 2100, nie wiem w sumie.
3000 dajesz od razu.
Ej, cicho.
Już masz jakby dwie szkoły cię obserwowały, a jakbyś wzięła dwa kanały, to masz jak dwie wielkie szkoły, takie po 1000 osób.
Albo 4 szkoły.
No, jakbyś w dwie wzięła.
No dobra, no to pa.
Razem masz prawie 5000 obserwujących.
No wiem. Dobra, to pa, pa.
Pa, pa!
Ale czekaj, bo ty nic nie powiedziałeś.
Subskrybujcie i lajkujcie i dajcie komentarze i udostępniajcie.
Tak, i dawajcie 200 łapek w górę, to wtedy nagramy kolejny filmik z tej serii.
Okej, wyzwanie.
Wyzwanie.
To pa, pa!
Pa, pa!